Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin Pogromca Potworów. No, przyznam, że to, co działo się pod poprzednim odcinkiem, to istny pogrom. W takim pozytywnym znaczeniu tego słowa, jeżeli to możliwe. Nieistotne. Znajdujemy się w okolicach Białego Sadu, przy garnizonie Nilfgaardczyków, gdzie lecimy oddać im głowę gryfa, jakiego upolowaliśmy ostatnio. Nie, to chyba nie Wiedźmin trzy. Tak samo jak to nie jest Biały Sad, a okolice zameczku ufundowanego przez Tytusa Działyńskiego swojej, dla swojej siostry Klaudyny Potockiej w ramach prezentu ślubnego. No jak widać, miał gest, miał pieniądze. No i będąc przy tych właśnie, myślę, że na początku pogadamy sobie o sprawie, o którą tak często pytaliście w komentarzach. Jak prezentują się mikropłatności w najnowszym Wiedźminie? No przyznam, że sam się chętnie temu przyjrzę, bo można wybrać się na niemałe zakupy, które prezentują się ciekawie, chociaż mocno liczę i to też opierając się na waszych komentarzach, nie jest to konieczne. Tak jak dobrze zarządzamy złotem, nie wydamy ich na głupoty, tych złotych monet, to zakupimy sobie srebrny miecz na przykład z jakimiś fajnymi statystykami. Choć zbiera się dość długo, bo taki jeden z fajniejszych, podobno dwie, dwa tygodnie przygody powinno nam zabrać to, nim się jego dorobimy. Dobra, ale pobieram właśnie aktualizację. I tak naprawdę mocno premierowo serwery ruszyły dopiero dwie minuty temu. Możemy zobaczyć, co się tutaj dzieje. Stalowy miecz z Kaer Morhen, miecz stalowy. Przyjmij ten oto miecz w podzięce za wczesne ściągnięcie naszej gry. Odbierz. Jak widać, sam miecz też miał dodatkowe statystyki. Tym się właśnie za moment przyjrzymy, ale zobaczymy też, w jakiej okolicy się znaleźliśmy, bo znowu wybrałem się w dzicz. siedem kilometrów trasy, żeby dojść tu z całym sprzętem, ale mam nadzieję, że jest to tego warte. Więc zdobądź najlepszy rocznik. Bardzo chętnie. Co nowego w grze? I wręcz historyczna wersja jeden zero zero, do której być może w przyszłości będzie się wracało, tak jak do jednej gry, właśnie wspomnieniami na takich nagraniach. No dobrze, słaby zasięg, no cóż, taki mamy klimat dziczy. Ale widzę, że przy wodzie ulokowała nam się jakaś baba wodna. W ogóle podoba mi się ta okolica, cała mapa, jak to się prezentuje. No, zaszło tutaj trochę zmian, chociaż potworów aż tak wiele nie widzę. Coś nawet tam na jeziorze występuje. Sokół niepotrzebny, ten, którego uważyliśmy ostatnio, ale obiecałem na start pokazać mikropłatności.
What fine weather!
No i tutaj z rzeczy, które
It's a rare treat to get the likes of this in Skellige.
dalej chyba nawija po angielsku, po niemiecku, po nilfgaardzku. Z rzeczy, które podpowiadaliście, raczej można sobie odpuścić te wszelkie przedmioty z alchemii, ponieważ to sobie możemy sami spokojnie wytworzyć gdzieś w trakcie naszej podróży. Cała zabawa w tym. Więc takim kuszącym miejscem wydaje się wyposażenie. Miecze stalowe. Każdy z nich ma jeszcze jakieś dodatkowe statystyki. Cios krytyczny mocniejszy o pięćdziesiąt procent, odnawianie znaków szybsze o trzydzieści procent, efekty znaków.
Dodatkowa, a dodatkowy pasek w walce wręcz, czy też dodatkowe wzmocnienie paska, tak? Napełnianie, uzupełnianie, wiadomo o co chodzi. Zwiększa obrażenia od silnych ataków o piętnaście procent, to jest kuszące, i od szybkich ataków o piętnaście procent. Przyznam, że te najlepsze miecze wydają się być te najtańsze, jakoś inaczej niż w życiu. Przy srebrnych mamy trochę więcej zabawy. Punkty doświadczenia dodatkowe dwadzieścia pięć procent to już jest naprawdę kuszące, ale dwanaście tysięcy, zaraz przejdziemy do tego, ile to jest w przeliczeniu na nasze złotówki, bo wydaje się naprawdę sporo. Obrażenia od ognia, czyli domyślam się, że igni. Odnawianie znaków. No to pytanie, czy lepiej szybciej odnowić znak, czy dać większe obrażenia? Efektywność znaków o trzydzieści procent, a to jednak inaczej, tak? Ogień tutaj, znaki tutaj. Ciosy krytyczne w walce wręcz dziesięć procent. To doświadczenie było dość kuszące. No i tu znowu silne, szybkie ataki, tak? W zależności, który miecz wybierzemy. Podobnie też i zbroje. Dodatkowe punkty doświadczenia. No nie ukrywam, że ta z Kaer Morhen i wygląda kusząco, tak z perspektywy wspomnień Wiedźmina i też te dodatkowe punkty doświadczenia prezentują się nieźle. Parowanie odbija dziesięć procent obrażenia przeciwnika. To też jest niezłe, ta zbroja gryfa. Składniki alchemiczne po, dodatkowe po pokonaniu potwora. Mniejsza utrata paska krytycznego po otrzymanym obrażeniu. No i redukuje o piętnaście procent obrażenia niesparowanych ciosów. O, to też takie niezłe na początek, tak? Bo liczę, że będziemy parować to wszystko zdecydowanie skuteczniej. Tu różnego rodzaju zwoje, na przykład poprawiające nasz zasięg o pięćdziesiąt procent na trzydzieści minut. Możemy przywołać losowe potwory, tak? Prawdopodobnie, żeby nam się łatwiej walczyło w łóżku leżąc, przykładowo. Nie, nie zawsze trzeba iść, zapolować na nie. Dodatkowe składniki alchemiczne podczas zbierania, czyli takie standardowe boostery dla tych, co nie chcieliby biegać zbyt długo. No i do tego wszystkiego stanowiska przyspieszające produkcję eliksirów, czy też te oleje, jak wytwarzaliśmy ostatnio, no to całkiem pomocne, chociaż jak mamy czas, to i też sobie możemy to zostawić do normalnej gry bez specjalnych zakupów. Juki są za to kuszące, bo mamy dodatkowe miejsce w ekwipunku. No i okej, poznaliśmy fajne to przedmioty, jakie możemy dorwać w samej grze. Koszt złotych monet. No, nie ukrywam, że jakby chcieć zakupić te najfajniejsze rzeczy, no to te pakiety z dołu byłyby tutaj nam potrzebne. Czy się opłaca, czy nie, to pozostawiam już Wam. Jak szybko zdobywamy złote monety? Zobaczymy już teraz w pełnej wersji, jak to wygląda, bo przyznam, że ta ekonomia, którą widziałem we wczesnym dostępie, może wyglądać zupełnie inaczej niż to mamy na ten moment, więc nie ma sensu też chyba się jakoś tutaj mocno z tym rozwijać, tak? Bo wcześniej dwa tygodnie na srebrny miecz, ten podstawowy, teraz może będzie szybciej, a może jakoś właśnie będziemy musieli popracować dłużej. Złote monety dostajemy za zadania, za zadania również dzienne, które gdzieś tu widzieliśmy.
Tu mamy, tak? Jeżeli wytworzymy trzy oleje, możemy odebrać za zadanie dzienne pięćdziesiąt złotych monet. Za siedem zadań dziennych otrzymujemy jeszcze jakąś dodatkową skrzynię. Może i z tego wypadłoby coś fajnego. No i myślę, że pokrótce właśnie sobie przerobiliśmy całą ekonomię. Działa to naprawdę przyjemnie. Zobaczymy w trakcie naszej serii, na ile to sprawdza się w grze, czy nie jest to tytuł, chociaż ciężko mówić o pay to win w momencie, gdy walczymy ze środowiskiem, ale na pierwszy rzut oka nie wydaje się, żeby te zakupy były jakoś konieczne. Dobra, uzbroję się tylko w gimbala, tak żebyśmy z babą wodną powalczyli w ładnych widokach. No to wracamy do zabawy, nim przejdziemy do głównych misji. Chodź tu, babo, pokaż, jak to się walczyło z tobą. Tutaj też podpowiadaliście, no automat nie działa, nie mamy pieniędzy, żeby sobie zakupić te wszystkie przedmioty, ale podpowiadaliście, że nie ma sensu z tymi podstawowymi przeciwnikami tracić na nie te drogocenne złote monety, bo i tak powinniśmy w miarę sobie z tym poradzić. Gorzej, jeżeli chodzi o przeciwników z czaszką. Tam może się okazać... Babo cmentarna, daj nam tu trypa R. Tam może się okazać, że mamy większe problemy na tym etapie gry, no i do nich moglibyśmy podejść dopiero z wyższym poziomem doświadczenia, co jest dość logiczne. Nie wiem, kiedy go nabijemy, ale zobaczymy, więc walcz. No okej, wygląda na to, że stanęła nam za aparatem. Cóż, to operator, operator naszego dzisiejszego spotkania. Niestety z gimbalem widzę, że będę musiał jeszcze jakoś się dogadać inaczej, żeby walczyć tutaj ambitnie, bo na ten moment trochę nam przeszkadza. Dawaj, Igni. Pokonaj ją. Ostatnie ciosy, może jak zejdziemy. Pokonana. Taka mała rozgrzewka. Jeszcze muszę tutaj to wszystko dostosować. No nie jest to najlepszy układ. Myślę, że sam gimbal nie jest przystosowany do walki w ten sposób, ale wybraliśmy się nad wodę, a nie premia do doświadczenia i perfekcyjne parowanie. Myślałem, że premia za pierwszego potwora, bo tutaj też podpowiadaliście, że warto szukać tych potworów po raz pierwszy. Zresztą później możemy zajrzeć sobie też do bestiariusza. Takie trochę Pokemony nam się z tego robią i podejrzeć, które z nich pokonaliśmy pierwszy raz, które trzy razy, dzięki czemu możemy odebrać dodatkowe punkty doświadczenia, które warto by było też wydać. Baba cmentarna, a także skrzat. Już się parę razy przewinął. Więc jak widać, albumy niczym w batonikach kukuruku albo w Pokemonach. Można to sobie wszystko zupełnić. Rzadkie, zjadarka, no nasza treningowa babeczka i legendarne, do których pewnie jeszcze trochę będziemy musieli poczekać. Oprócz tego ekwipunek, co my tu mamy? Nasz kociołek, ale niestety chyba nie stać nas na żadne oleje. A nie, mamy zwykły olej, olej przeciw reliktom. Moglibyśmy wytworzyć, aby odebrać to zadanie dzienne i tutaj widać czas wytworzenia takiego oleju, tak? No załóżmy Zwykły olej, chociaż tutaj te sto procent dopasowane. Dobra. sześćdziesiąt minut akurat na drogę powrotną, razy dwa. I dzięki temu będzie można odebrać zadanie dzienne. No tutaj widać, gdzie by mogły się przydać te szybkie, ekspresowe kociołki. Więc tak to mniej więcej się prezentuje. Będąc przy menu, postać widzieliśmy, umiejętności, nasze punkty, nasze zdolności. Trzy punkty mamy aż do wydania. Albo na silny cios, albo... O, na igni potrzebne jest pięć. Moglibyśmy na alchemię, ale chyba nie ma co szaleć. Te silne ciosy nam dość często wpadają, więc może czemu by nie, dostosowując do odpowiedniego przeciwnika. Uuu, i mamy chyba pierwszy raz to znowu. Jeszcze poczekamy na misję, ale znowu wyszedł nam jakiś robal. Jest na szczęście na tyle blisko. No nic nie mamy więcej. Silne ataki i stal. Okej, czyli idealny przeciwnik. Jest to na tyle blisko, że nie będziemy musieli za nim jakoś wyjątkowo biegać. Ty też jesteś operatorem kamery? Nie przesadzaj. Znajdziemy go. Będę musiał na przyszłość jakiś inny system współpracy z gimbalem opracować, ale odbierzmy nasze trofeum po raz pierwszy, dodatkowe dziesięć punktów, a myślałem, że sparowaliśmy coś więcej, no nie można mieć wszystkiego. Ale skolopendromorf jest to nasz nowy poziom, czy z nowym poziomem wiąże się też nowe doświadczenie, a to jeszcze misja nas woła. Bestiariusz umiejętności. Tak, aż pięć punktów i teraz mam problem, szybki atak, czy może jednak te znaki, bo przyznam, że igni i samoobrażenia do ognia, ognia wydaje się być dość kuszące, więc weźmiemy sobie tutaj to wszystko. No więcej potworów w okolicy nie ma, więc może jeszcze na koniec zabierzmy się za dziennik wspólnicy i zobaczmy, co się tu kryje. Przedmioty fabularne. Torstein złożył mi propozycję odnalezienia tajemniczego skarbu za pomocą mapy, którą dał mi do wglądu. Muszę się jej przyjrzeć. Przyjrzyj się na mapie i na niej znajdujące się na niej punkty na swoją mapę. Mapa prowadzi do skarbu, którą wręczył mi Torstein. Na odwrocie napisane są dwa zdania. Pierwsze jest trochę wytarte i wygląda na dużo starsze. Stylem kreski odpowiada samemu szkicowi mapy. Ostatnie będą pierwszymi. Drugie zdanie zostało dopisane przez kogoś innego. Prawdopodobnie potrzeba będzie znajomość starych run. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Skieruj kamerę w stronę podłoża. To gdzie my mamy to nanieść? W tym trybie A R to wszystko robi się takie tajemnicze przez to, że gdzieś podziwiamy widoki, jakie nas otaczają. Ale żeby może, a może zostawimy to tak. Spróbuj. O, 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 o.
So, the map. What do you think of it?
O, o. Czekaj, czekaj. Już myślałem, że ktoś nam tutaj zawisł. Że same nogi widzimy, a ty się tu na ławeczce, no gdzie łobuzie na ławce stoisz? Nie? Takie rzeczy tylko w trybie A R. Skąd ja masz całą tę mapę?
Spent the better part of me savings. Oh, don't you worry. Comes from a solid source. This endeavour looks a wee bit risky, so I'd welcome a witcher along. What say you? We'll share the profits, half and half.
Zawsze chętnie, chociaż może nam powie, co tam się kryje.
Well, there ain't much in the way of specifics, but this loan shark I got it from is trustworthy. Oh, sure, he'd sell his own mother, but at a fair price. He mentioned there's likely to be trouble along the way, so I came prepared to hire a sword arm.
No dobrze, mimo że praktycznie nie masz złota. No, my zawsze w ciemno.
Eh, not to worry.
Najlepsza nagroda.
When I get my wares back, a coin will follow. You seem decent, so I'd rather have you as a partner.
No i jakby nie patrzeć, nie dają nam wyboru. Cóż to za wiedźmin? No ale no dobra, czemu nie? Chodźmy. Bez złota. I tym razem, tym razem gra chce, żebyśmy... O, zobaczmy, ile przemierzyli tutaj kilom... O, panie, to nam tu się ostre przełaje szykują. Hmm, kusząca propozycja, bo to wygląda jak gdzieś niedaleko samochodu, właśnie gdzie powinienem się wybrać, ale z drugiej <laughs> strony zobaczmy, czy da się zrobić to gdzieś bliżej, a jak nie, no to oczywiście podobnie jak wcześniej wrócimy do miasta z zadaniami. No to jest może mały przenieść, zobaczymy. Nie ma w pobliżu miejsca. To jest może mały minus tej rozgrywki. Myślałem, że coś się zmieni po... No nie, przerzucili nam na drugą stronę, ale też jeszcze dobry kilometr czterysta. Grając na odludzie w takich miejscach jak to, które prezentują się naprawdę ładnie, no jednak do tych zadań musimy przejść kawałek. Ale spróbuję to rozwiązać w nieco bardziej zaludnionym miejscu i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Choć korzystając jeszcze z tych widoków, albo widoków, które natrafią nam się po drodze, zobaczymy, czy nie zdecydowamy się na małe zakupy w naszym mikrosklepie, bo wydaje mi się, że ze srebrnym mieczem fajnie by było tu pobiegać. Zdecydowanie przyspieszyłoby to rozwój naszej postaci. No i ostatecznie zdecydowałem się na zakup tego pakietu startowego dobrego na początek. Jeżeli chodzi o jego zawartość, no to większość rzeczy możemy wytworzyć sami, choć patrząc na cały zestaw, no to kupujemy to dużo taniej niż biorąc te rzeczy pojedynczo. Jedynie, no, miecz srebrny wiedźmiński, tego na początku sobie sami nie wytworzymy. Liczę, że wpada później z jakiejś misji, ale już teraz są potwory, na które srebro jest dobre. Problem polega na tym, że ten miecz nie ma żadnych dodatkowych bonusów, więc zastanawiam się, czy jednak ten stalowy, którym też możemy walczyć z potworami podatnymi na srebro, no nie jest bardziej opłacalny, bo zdobędziemy więcej doświadczenia. Ale za to tu zadamy większe obrażenia. O ile nie mam pojęcia, więc na ten moment jeszcze się zastanawiam, czy to jest wyjątkowo korzystny zakup. Nienawidzę portali, ale przynajmniej znów jesteśmy w Poznaniu i to blisko naszego kolejnego punktu docelowego. I żeby nie było ten kilometr, półtora do przejścia, to nie jest wcale tak dużo. Kręcąc tylko ten odcinek będę miał ponad dwadzieścia kilometrów, tylko często niestety nie jest to po drodze. No i wiązałoby się z tym, że trzeba by było dorzucić dużo, dużo więcej drogi. Dobra, ale ty nam tutaj, Wiedźminie, nie ściemniaj. Wbijamy na misję, zobaczyć, co się kryje. Pierwszy punkt mapy i czy czeka nas jakaś walka. Szczególnie, że zaczyna padać. Czekaj, czekaj, przejdziemy na tryb A R, pokażę to okolice. To w końcu Malta, jedno z piękniejszych miejsc, chociaż daleko od jeziora. Więc poszukajmy.
naszych skarbów. Więcej śladów nie widać. Oho. No jak widać w tym trybie A R nie zawsze wszystko styknie tak, byśmy chcieli. Ostatnio jakoś te przedmioty zaczęły nam lewitować, ale magiczny kamieniu.
The last shall be first.
Ostatnie będą pierwszymi.
Hmm.
Hmm, co dalej?
So the last rune on one side will be the first rune on the next.
Czyli ostatnia runa z jednej ściany powinna być pierwszą na kolejnej.
And the first side, its first rune, will be...
Znajdź ścianę, na której pierwsza runa jest unikalna. Dobra, popatrzmy. To może jednak przenieśmy się na tryb A R. Będzie nam łatwiej tutaj. Bez trybu A R. Będzie nam łatwiej zarządzać tymi runami, obracać w tej misji. Ostatnia runa ma być pierwszą na ścianie. Chciałbym to obrócić, zobaczyć. Ostatnia pierwszą, zupełnie nie to.
The last shall be first.
Ostatnie będą pierwszymi. Dobra, Torstein, wiem, o co ci chodzi.
Hmm.
Szybko, bo zaczyna padać.
So the last rune on one side will be the first rune on the next.
Idealny układ. Nie? No, to... Przyznam, że mam szczęście do tej serii.
And the first side, its first rune.
Popatrzmy dalej. Ostatnia będzie pierwszą. Dobra, tylko teraz czy ta się zgadza, czy ta?
Ah, thinking this ain't the one.
To chyba nie ta. Na innej ścianie jest taka runa.
Another side's got this rune.
Masz rację, spróbuję jeszcze raz. Dziękuję, że nam podpowiadasz. To ta.
Ah, thinking this ain't the one.
To też nie ta?
Another side's got this rune too.
Ostatnia będzie pierwszą. Próbujemy dalej. Dobrze, że nam daje takie możliwości. Przeszukajmy inne ściany. Obracaj dalej, Torstein. No tutaj nie ma. Ostatnia, chyba że ostatnia tu i pierwsza tu. W ten sposób mamy na to spojrzeć. No dobra, dawaj tą.
Ah, thinking this ain't the one.
Okej. Zostaje nam jeszcze jedna runa, tak?
Another side's got this rune too.
Lepiej być nie mogło.
That's it. I know old runes a bit.
Tak, mamy to. No idealnie. Prawie że za pierwszym razem.
Let's see.
I prawie w pełnym słońcu, tak?
Welcome.
Hmm.
Seeker. Receive. And that fourth rune's an old friend.
Dobrze, że jesteśmy w dobrym miejscu. Tylko pytanie, czy nic nas nie zaatakuje z tego powodu.
Treasure. Ah!
No dobra, cóż dalej mamy szukać?
Excellent.
Świetnie, no wiedziałem.
Treasure, king, true, gift. So, to get the treasure, we got to give the king a true gift. A gift fit for a king. <laughs>
Czyli rozumiem, teraz możemy odczytać wszystkie runy, jakie są na tym kamieniu, tylko po prostu poszukiwaliśmy tej pierwszej.
Aye, gift. Heart. Oh, well, or, or maybe love. Crown and sword. I'm guessing. Great. The last sign.
A także ostatnia ściana. I zmywamy się stąd, albo dosłownie spływamy. A chciałem pokazać Maltę.
Sword, king, gargoyle, victory. Well, that first rune could be sword. Could be battle. The Gargoyle King. You'll have to fight. Look, something's happening. <sighs>
To na pewno nie wygląda jak mapa Poznania.
Try marking those points on your map.
No, wszystko się zgadza, chodźmy. No dobra, według nich mapa Poznania. Zastanawia mnie, o, tym razem nawet nie tak daleko, jeżeli dobrze byśmy się odwrócili, zobaczmy pozostałe punkty. Wszystko wypadło całkiem blisko. To, co mówiłem, będąc czy biegając po mieście, mamy dużo większe możliwości. Ale tak, chodź kamero. Może gra się zlituje i gdzieś tu pod krzakiem pozwoli nam wykonać pierwszy punkt, czy odwiedzić pierwszy punkt. No nie mów, że nie. Fuh. Oczekiwanie na serwer? Oczekiwanie na burzę do tego wszystkiego. Ale plus jest taki, że trochę mniej osób będzie nam ewentualnie przeszkadzało w zabawie, a trzeba przyznać, że niektórzy dziwnie się z tym czują, jak mierzę niby w potwora, a nie myślą, że im zdjęcia robię. No cóż, znak czasów. Cóż tu mamy? Kamienne serce. Zaraza. Niech mi ktoś przypomni, dlaczego muszę to dźwigać. Kurka! Niech mi ktoś przypomni, dlaczego muszę to dźwigać. Harpiamiać! Niech mi ktoś przypomni, dlaczego muszę to dźwigać. Nie no, zaraza, pójdziemy. Ku pamięci Geralta. Kamienne serce. Hu! Komary też widać, że chciały tu skryć. Okej. Corle kamienne serce. Nie no. Daru strzeże upiór. Mogłem się tego spodziewać. Okej. Czemu nas to nie dziwi? Południca czy inne takie? Mam nadzieję, Wiedźminie, że się przygotowałeś do tej walki. Najlepsze miecze i inne takie. A, proszę, chociaż to nie wyszło perfekcyjnie, to jeszcze muszę walczyć z komarami, tak więc podwójne problemy w tej walce. Chciałem blokować, wyszły nam ciosy szybkie, no okej, ale wydaje się, że wygramy mimo wszystko. To nie takie proste, trzeba jeszcze nabrać wprawy, chociaż na szczęście udało się w miarę gimbala poprawić tak, żeby wyważyć tak, żeby działało. No dobra, okazuje się, że pierwszy punkt za nami, jeszcze trzy. Próbują nas oszukać. Chciałem pójść w tę ładniejszą stronę Malty, ale gra ma inne plany co do tego wszystkiego, więc spotkajmy się w miejscu kolejnych znaków zapytania. Myślę, że prawdziwy Wiedźmin deszczu ani komarów się nie boi, ale zobaczmy, co mamy do powiedzenia na temat gargulca, z którym się tu spotkamy. Może nie jest wcale taki zły. O, to jest jakiś kamienny gargulec. No dobra, obróćmy. Hopa. Gargulec, okazały i dostojny, jak na króla przystało. Misa ofiarna, tu muszę położyć dar. Coś miało być od serca. Pytanie, czy tylko jeden dar. Odejdź. Coś jeszcze tu mieliśmy. Oho, jakiś nieszczęśnik tu był przede mną. Zginął od cięcia mieczem. Siła ciosu nie pasuje do gargulca.
Kamienny miecz, wezmę go. Mamy jeszcze jeden dar, nawet dwa. Mieliśmy koronę, może warto by było, czy chcesz wrócić do mapy, wyjdź. Tylko żeby no właśnie na gargulca nie przenieśli. Zobaczmy w dzienniku, czy możemy podejrzeć, co on chciał. Tylko który dar jest prawdziwie królewski? Korona, serce czy miecz? Wydaje się korona taka mocno królewska, która leży niedaleko, więc możemy ją podnieść. Z drugiej strony serce, no wydawałoby się, że król powinien mieć serce. Teoretycznie. Kamienna korona, ech, nie będzie lekko. Podnieś. Upiór, znowu. No, a to ciekawe. No dobrze, dalej. Najlepiej, że to, co widać w tle, niewiele się różni od tego, co tu rzeczywiście mam w trybie A R, powiedzmy. Ach, te parowanie. Każdy potwór, zauważyłem, że w trochę innym czasie wykonuje swój atak i żeby sparować, nie jest tak lekko, bo musimy się nauczyć ich ataków. Chociaż z tego, co wiem, ogólnie poziom gry trochę został obniżony po premierze, tak żeby jednak no, ta walka szła zdecydowanie sprawniej i przyjemniej. Nowy poziom postaci. No dobra, myślę, że możemy z koroną spróbować podejść do gargulca, nie podnosząc już, chociaż znaleźliśmy miecz u jego nóg. Zakładam, że ten miecz to tak słabo wyszło, więc słuchaj, królu złoty, dostaniesz koronę. Obrazisz się na to, czy, czy... Źle wybrałeś, korona to jedyny pusty symbol władzy. Nie jesteś godzien zginąć z mojej ręki. Ech, kolejny upiór. Dlaczego mnie to nie dziwi, że jednak mogło chodzić o serce? Ale przynajmniej poćwiczymy walkę z upiorami. Dalej nieperfekcyjnie, to trochę później następne parowanie postaram się wykonać, ale za to mamy... Też nie. Za to mamy perfekcyjne wykonane krytyki. A może zbyt długo, zbyt ambitnie walczę z nimi. Chociaż muszę przyznać, że same upiory nie są aż takie trudne. Dobra, król, dałeś na tylko punkt do doświadczenia. Masz koronę, masz serce. Czyli co, pierwszy dar, który znaleźliśmy, był taki dobry? Tak, serce to najważniejszy atrybut króla. Dobrze wybrałeś. Jesteś godzien, by stanąć ze mną w szranki? Że jak? Kurczę, pech chciał, że nie włączyłem nagrywania, a my wybraliśmy się do króla gargulców, ale na szczęście mam jakieś birole, przebitki, więc jakoś to rozwiążemy. Wracając do naszej rozgrywki, tutaj chciałem pokazać właśnie, jak wygląda odbieranie paczek od znajomych. Tak samo możemy im wysłać jakąś paczkę, na przykład zielarską, alchemiczną, wiedźmińską paczkę. A, niech leci wiedźmińska. Podobna do tych, którą możemy sobie zakupić gdzieś z tej, z tego pakietu startowego. Ale otwieranie paczek zostawimy sobie na następny raz. Oj, Staszko, ty wiesz, kiedy się tu pojawiać. A my za to już teraz z wizją zapolujmy na gargulca, chociaż jeszcze zobaczyłbym naszą postać.
Umiejętności. No właśnie, rozwinąłbym ten silny atak, bo wydaje się to dość konieczne przy takim przeciwniku. I zobaczymy, jak to się zakończy. Czy bestiariusz nam coś da? Mamy jeszcze, <laughs> tyle upiorów było. Mamy punkty za nie, mamy punkty za gula, ale to wciąż za mało, aby rozwinąć coś innego, coś ofensywnego. No chyba że ta obrona nie byłaby taka zła. Pasek ciosu krytycznego? A, poczekajmy jeszcze z tym. Król złoty. Zapakujmy magiczny... O, jeszcze fajnie. No właśnie, będąc przy złotych monetach, trochę doładowałem, żeby ta przygoda nam szybciej szła, ale... <laughs> Nie musisz posiadać zalecanych przedmiotów, możesz je kupić. Kupmy. Na, na, myślę, że na tych głównych przeciwników możemy sobie pozwolić na takie szaleństwo. Stal, dwimeryt, silny atak. No i teraz zakładam, że będziemy gotowi do tej walki. No dobrze, mała powtórka, bo przyznam, że połasiłem się trochę na ten atak i tak udało się zablokować tym razem perfekcyjnie, wykonać krytyka, znów blokowanie. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie przed tym jego wyrzutem tych dziwnych zawartości żołądka się wybronić, ale najważniejsze, że król padł i tym samym my mamy kolejną misję za nami.
When the gargoyle dropped dead, a stone pedestal thrust up out from the ground. Disappointment washed over the companions' faces when they saw what treasure it held. The elven figurine had clearly seen better days, yet still retained its subtle beauty. As for the matter of splitting up the treasure, well, that had suddenly grown quite complicated. Well, that's not quite what I expected.
Myślałem, że będzie cięższe, no i przede wszystkim skromne, a złote, a tutaj wiedziałeś cokolwiek o tym skarbie, czy kupiłeś tę mapę zupełnie w ciemno?
As I said, man who sold it to me is rock solid. <clears throat> Will this even cover me costs?
<clears throat> Czy to pokryje nasze koszty?
Especially since half of it's the rightful keep of our valiant witcher.
Co w ogóle z tą figurką można zrobić? Ale zrobiło się tajemnicze. Podoba mi się ta zagadka, jaką tutaj gra nam obmyśliła.
Hmm. There's this scholar in Dol Turtana who deals with elven artifacts. I sold her a musty elven manuscript once. She gives you good money. And there's never a lack of witcher work in those parts.
No dobra, no dobra, chcę dostać swoją połowę figurki? No może tak.
<laughs> Well, then you've not got any choice, have you? Take the figurine. At least then no creature'll grab it. Not without a fight. Adventure, here we come.
<laughs> Już zaczynam tego żałować. Zaczęliśmy jeszcze przed tą misją, ale...
The young merchant was bursting with energy, pausing his monologues only to breathe. The Witcher complained that even eating did not seem to slow Thorstein's maddening chatter. The Monster Slayer was not sure how he would survive this journey. Fortunately, the prospect of good pay helped him contain his annoyance.
No dobrze, a my mamy pierwszego potężnego potwora, też drugiego, bo tam wcześniej też walczyliśmy ze zjadarką, która podobno taka lekka nie była. Wykorzystaliśmy trochę petard w czasie naszej dzisiejszej walki, więc odbierzmy zdobycz i jeszcze zobaczmy, gdzie nas chcą zaprowadzić z kolejnym zadaniem. Czyżby mapa miała zasugerować? Jesteśmy w takiej części Poznania. No odludzie, nawet nie wiedziałem, że tu są takie miejsca, ale nie widzę, nie widzę żadnej, żadnej dalszej historii. Być może gra uważa, że powinniśmy odpocząć. Zadania, znaki zapytania. Czy ja już wspominałem, że ta gra potrafi być złośliwa? Kolejne zadanie zupełnie nie po drodze, gdzieś w tamtym kierunku, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć, co dalej skrywa ta historia, dajcie znać. Możemy spotkać się w kolejnym odcinku, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej, hej!